Moje osiemdziesiąte piątolecie. Rozprawka filozoficzna. Czy Bóg istnieje? Kraków, dziewiętnastego kwiecień dwa tysiące piątego roku.
Filozofia bytu, rozdział dwudziesty piąty. Bóg a przyroda, część pierwsza. Stworzenie czy ewolucja? Fałszywa to alternatywa, bo od dawna wiadomo, że Bóg rządzi i kieruje światem przez prawa przyrody. I dotyczy to nie tylko sprawy ewolucji przyrody ożywionej, w tym powstania człowieka, ale także świata opisywanego przez fizykę, zarówno w wymiarze atomowym, jak i kosmicznym. Odwieczny spór idei o stworzeniu świata, ewolucjonizm czy kreacjonizm, przybiera teraz nową formę. Teistyczny ewolucjonizm jest doktryną akceptowaną zarówno w katolicyzmie, jak i u większości protestantów. Na czym więc polega teistyczny ewolucjonizm stanowiący współczesną odpowiedź chrześcijaństwa na kontrowersje? Ewolucja, stworzenie. Wielkość Boga polega na tym, że nadał odwieczne prawa, które niejako wyręczają go w sprawowaniu opatrzności nad stworzonym światem. Na podłożu tych poglądów ukształtował się współczesny teistyczny ewolucjonizm. Teistyczny ewolucjonizm uznaje, że Pan Bóg rozpościera ogólną opatrzność nad procesami, które z punktu widzenia przyrodników idą własnym torem. Ponadto uznaje się wręcz, że Bóg posłużył się przypadkiem jako głównym motorem ukształtowania się nowości biologicznych. Innymi słowy, Bóg nadal pozostaje stwórcą, gdyż to od niego pochodzą prawa, które nadał materii i jej zdolność do samokształtowania się w najróżniejsze współczesne i wymarłe formy życia, ale nie jest już stwórcą bezpośrednim. Jak Bóg stwarza przez ewolucję? Otóż Bóg działa w świecie najpierw jako przyczyna pierwsza udzielająca bytom istnienia i posługuje się bytami stworzonymi z odrębną naturą jako przyczynami wtórnymi. Skoro stworzenie ma swą własną naturę, jest także zdolne działać zgodnie z tą naturą z pewną dozą autonomii. Każdy stworzony byt istnieje tylko dlatego, że Bóg będący samym istnieniem podtrzymuje go cały czas i w każdym miejscu w istnieniu. Gdyby Bóg przestał podtrzymywać nas w istnieniu, po prostu byśmy znikli. Gdy Bóg, stwarzając jakiś byt, działa jako przyczyna sprawcza, nie i wprawia go w ruch tak, jak ludzcy inżynierowie wprawiają w ruch stworzone przez siebie urządzenia lub maszyny. Bóg sprawia, że byt stworzony może poruszać się sam ze swej natury. Ład stworzenia ma charakter ewolucyjny właśnie dlatego, że Bóg, który sam nie ewoluuje, zna stworzenie jako ewoluujące i takiemu właśnie stworzeniu udziela istnienia. A zatem zawsze będziemy mieć do czynienia z relacją całkowitej zależności rzeczywistości stworzonej od Stwórcy. Zmieniające się stworzenie może się zmieniać tylko dlatego, że zostało stworzone jako zmienne przez niezmiennego Stwórcę.
Bóg a przyroda, część druga. Temat relacji człowieka do natury podjęty zostaje w Biblii. Człowiek jako istota stworzona na obraz Boga otrzymuje nakaz panowania nad zwierzętami i czynienia sobie ziemi poddanej. Powierzchowna lektura może sprawiać wrażenie, iż biblijny nakaz pozwala na eksploatację świata dla swych egoistycznych korzyści. Tymczasem poprawna interpretacja Biblii zakłada coś zgoła innego. Wiara w boskie pochodzenie świata wymaga szacunku dla przyrody. Tekst ten, odczytany właściwie, zachęca człowieka do uprawiania ogrodu świata. Święty Franciszek wobec wszelkiej natury ożywionej odczuwał zachwyt, czułość i miłość. W przekonaniu wielu chrześcijan zagadnienie ekologii ma niewiele wspólnego z wiarą. Jednak sytuacja ta zaczęła ulegać zmianie. Wielu ekologów doceniło religijne podstawy zaangażowania w ochronę świata, zaś teolodzy wskazują, iż religia stanowi związek człowieka z porządkiem stworzenia. W teologii wykształcone zostało nowe pojęcie ekoteologii, która swą refleksją obejmuje rzeczywistość świata, analizując ją jako dzieło stwórcze Boga. Działania o charakterze destruktywnym dla środowiska są interpretowane jako tak zwany grzech ekologiczny. Współcześnie coraz częściej dochodzi do głosu kosmocentryczny punkt widzenia. Podkreśla się, że świat stworzony ma wartość sam w sobie, nie tylko jako rzeczywistość służąca człowiekowi. Cała rzeczywistość została stworzona ze względu na Boga i to On, a nie człowiek, jest miarą wszystkich rzeczy. Dlatego przyroda wymaga poszanowania jako dzieło Boga, a stosunek człowieka do niej nabiera wymiaru religijnego i moralnego. Celem podjętych rozważań Kościoła jest określenie, jak powinien wyglądać stosunek chrześcijanina do świata stworzonego. Natura jest zatem wyjątkowym miejscem, którego obserwacja może doprowadzić do poznania i wiary w Boga. Mamy objawienie nazywane historycznym, gdy Bóg wkroczył w historię człowieka. Ciągle jednak mamy jeszcze to bardziej podstawowe objawienie, dostępne dla każdego bez wyjątku człowieka, Księgę Przyrody. Warto badać i kontemplować tę pierwszą, najbardziej podstawową Księgę Bożego Objawienia. We współczesnym nauczaniu Kościoła tematyka ekologiczna zajmuje coraz istotniejsze miejsce. Jan Paweł drugi był pierwszym papieżem, który w swym nauczaniu bezpośrednio nawiązywał do ekologii. Harmonię przyrody uznawał on za Boże objawienie równe temu, które zawarte zostało w Piśmie Świętym. Wyrazem troski o środowisko jest ustanowienie przez papieża Dnia Modlitwy o ochronę stworzenia.
Matematyka w przyrodzie.